Z punktu widzenia rynku pracy i bieżącej sytuacji, a szczególnie kryzysu humanitarnego, czyli gigantycznej fali uchodźców, która w tej chwili szacowana jest na ponad już trzy miliony osób, rynek pracy czeka bardzo wiele wyzwań. Oczywiście te trzy miliony osób to jest wszystkie osoby, które przyjechały, z czego ponad pięćdziesiąt jeden procent to są dzieci i osoby starsze, które wiadomo, że nie wejdą na rynek pracy. Jest około siedemdziesięcioprocentowy taki parytet partycypacyjny. I jeżeli odejmiemy jeszcze od tej liczby osoby, które wyjechały już do swoich mężów, do Niemiec, do, którzy pracują w Niemczech, w, w krajach skandynawskich, w Anglii, w Kanadzie, Wielkiej Wypran-, w Wielkiej Brytanii, my szacujemy, że około pięćset do siedmiuset tysięcy osób będzie gotowych do wejścia na rynek pracy. W tej chwili z danych wynika, że w okolicach stu tysięcy tyle osób weszło już w ciągu ostatnich paru tygodni do, na polski rynek pracy. To jest stosunkowo dużo, mamy ponad milion wydanych peseli, więc rynek jest bardzo, bardzo dynamiczny. Dobre informacje są dokładnie z dzisiejszego dnia, czyli wskaźnik bezrobocia na kozie-, na poziomie pięć przecinek cztery, spadek z pięć przecinek pięć procent i tu zaczynają się troszeczkę już lepsze informacje, bo jesteśmy w przededniu otwarcia się sezonu rolno-ogrodniczego, tam setki tysięcy miejsc pracy się stworzą. Przypomnę, że w zeszłym roku rolnicy polscy mówili, że nie mogą konkurować z wynagrodzeniami z fabrykami, nawet brakuje im rąk, ukraińskich rąk do pracy. W tym roku wydaje się, że tego problemu nie będzie, czyli sektor rolno-ogrodniczy stworzy bardzo dużo miejsc pracy, gdzie właśnie osoby, które w tej chwili przyjechały dwudziestego czwartego do Polski, będą mogły szukać pracy. A już niedługo sektor turystyczny w pełnej krasie, czyli hotele, restauracje tworzą nowe miejsca pracy, turystyka do obsługi sprzedaży turystycznej, ruchu turystycznego, tu również dziesiątki i setki tysięcy miejsc pracy powstaną. To powinno nam w tej fazie trudnej, czyli za dwa trzy tygodnie, pomóc znaleźć miejsce zatrudnienia dla głównie kobiet, które tutaj przyjechały z dziećmi. Wyzwania, które czekają polski rynek pracy, to jest, są szkolenia języka polskiego, bo przypomnę, że dotychczasowa imigracja zarobkowa w ilościach około dwóch milionów pracowników z Ukrainy to były osoby, które najczęściej znają język polski i już pracowały w Polsce, przyjeżdżały po raz trzeci, czwarty, tak wynika z naszych badań Polskiego Barometru Rynku Pracy. Te osoby w tej chwili uciekają przed wojną, często są tylko z jedną torbą, są z dzieckiem, nie znają języka polskiego, nigdy czasami nie były w Polsce. Więc muszą po pierwsze w tej chwili zer-, z-, pom-, pomóc sobie z traumą, e, nauczyć się języka polskiego, zaasymilować w społeczeństwie, e, uzyskać chociażby PESEL i móc, e, móc, e, dzieci dać do żłobka, do przedszkola, tak żeby móc, e, podjąć pracę i wchodzić na rynek pracy. E, istotne wyzwanie w tym momencie więc wydaje się tworzenie nowych miejsc pracy, szczególnie z uwzględnieniem kobiet. Przypomnę, że w Polsce od wielu lat tworzymy od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy nowych miejsc pracy. W tej chwili mamy liczbę siedemset tysięcy osób, które będą potrzebowały pomocy, będą potrzebowały pracy. To jest liczba dużo większa niż ta, z którą standardowo polska gospodarka jest sobie w stanie pomóc. I tutaj wydaje się istotne działanie w kierunku pozyskania inwestycji zagranicznych, czyli jakaś szeroka, globalna inicjatywa informacyjna. Polska jest dobrym miejscem do inwestowania. Chiny są daleko, Chiny w trakcie kowida już zerwały łańcuchy dostaw. W tej chwili COVID w Chinach również szaleje, więc trzeba namawiać korporacje do inwestowania w Polsce. Twórzmy tutaj miejsca pracy, szkolmy te osoby z języka polskiego. Wiem, że takie pieniądze będą wydawane już kierunkowe z Państwowego Funduszu Szkoleń, więc to może nam pomóc, żeby ten problem, z którym mamy do czynienia, czyli siedemset tysięcy osób nowych na rynku pracy, przerodzić w szansę pomocy dla tych osób i w szansę wzrostu dla polskiej gospodarki. Można zrobić tak, żeby polska gospodarka de facto skorzystała, z, pomagając uchodźcom z Ukrainy. Według, według najświeższych danych wynika, że sześćdziesiąt ponad procent ludzi, którzy przybyli tutaj, czyli głównie kobiet, mówi, że chciałoby podjąć pracę na polskim rynku pracy. Gros tych osób też mówi, że zostanie dłużej. Oczywiście większość z nich zostawiła swoich mężów, ojców, którzy walczą, są, zostali na Ukrainie i będzie chciała tam wrócić. Ale odsetek osób, które są zainteresowane pozostaniem w Polsce, jest bardzo, bardzo duży, zważając na, zważywszy na okoliczności całej tej sytuacji. Więc z jednej strony będziemy mieli do czynienia po ustaniu, jak mam, miejmy nadzieję, jak najszybszym działań wojennych, dosyć dużą, idącą w setki tysięcy falą odpływu, czyli, czyli o, kobiety będą wracały do swoich domów na Ukrainie, ale osoby, które zostaną, to będą też setki tysięcy, na pewno w okolicach pół, pół miliona. Liczby są tak duże, że są wyzwaniem zawsze dla, dla każdego państwa, dla Polski również, ale uważam, że udowodniliśmy postawą i społeczeństwa, i też przedsiębiorców, jak do tej pory, że potrafimy, umiemy pomagać i tak naprawdę potrafimy mądrze, mądrze pomagać. Nie ma tej, jakby nasz przykład jest, jest wzorem moim zdaniem dla Unii Europejskiej.